Dzień dobry, cześć i czołem. Dzisiaj, jak spadnie kilka centymetrów śniegu, to cała Warszawa stoi, a wy dostajecie na telefony te wasze alerty R C B, żeby nie wychodzić z domu, bo wieje. Śmiech na sali. Drodzy Państwo, myśmy przeżyli coś, co dla dzisiejszego dwudziestolatka brzmi jak scenariusz filmu science fiction. Przełom siedemdziesiątego ósmego i siedemdziesiątego dziewiątego roku. Zima stulecia. To nie była niepogoda. To była wojna z naturą, którą wygraliśmy, mimo że państwo z kartonu i dykty nam w tym nie pomagało. Usiądźcie wygodnie, bo opowiem wam o siedmiu faktach z tamtych dni, o których mogliście zapomnieć, albo, co gorsza, nikt wam o nich nie powiedział. Po pierwsze, element zaskoczenia. Wyobraźcie sobie, Boże Narodzenie siedemdziesiąt osiem. Ciepło, chlapa. Na południu plus pięć stopni. Ludzie szykowali się na bal sylwestrowy, panie w lekkich płaszczach, panowie w garniturach. I nagle, pam! W jedną noc z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego grudnia przyszło to cholerstwo. Deszcz zamienił się w lód, a potem w śnieżycę. W dobę zasypało nas tak, że rano nie dało się otworzyć drzwi od klatki schodowej. Kto wyszedł w pantoflach, wracał z odmrożeniami. Punkt drugi. Żeby było jasne, bywały w Polsce większe mrozy. Przed wojną i minus czterdzieści się zdarzało, ale zima stulecia była perfidna. Tu nie chodziło tylko o słupek rtęci. Tu chodziło o zabójcze kombo. Mróz, non-stop sypiący śnieg i wiatr, który wiał siedemdziesiąt na godzinę. Ten wiatr nie układał śniegu w puch. On go ubijał w beton. Rozumiecie? Zaspy były twarde jak skała. Szyny pękały, zwrotnice zamarzały. Dzisiaj pociąg staje, bo liście spadły na tory. Wtedy tory pękały z zimna. Trzecia sprawa, i to jest mój ulubiony obrazek. Czołgi, służby drogowe nie istniały, sprzęt był za słaby. Więc władza ludowa w swojej desperacji wypuściła na ulicę wojsko. Widzieliście kiedyś czołg odśnieżający Marszałkowską? Gąsienice zrywały ten zlodowaciały śnieg, żeby w ogóle dało się przejść. To był surrealizm. Dzieciaki miały frajdę, ale dorośli wiedzieli, że jak wyjeżdża ciężki sprzęt, to żarty się skończyły. Fakt czwarty. Porażka nowoczesności. Gierek nakupował licencji, sprowadził francuskie autobusy Berliet. Piękne były, nowoczesne, delikatne i kompletnie do niczego. Francuska technologia klękła przy pierwszym polskim mrozie. A wiecie, co działało? Poczciwy polski koń. Na wsiach, gdzie nowoczesność nie dotarła, chłopi saniami dowozili chleb do sklepów. Jelcz stał, Berliet stał, a koń szedł. Taka to była dziesiąta potęga gospodarcza świata.
Po piąte. Zimny chów w wielkiej płycie. Wy narzekacie, jak macie dziewiętnaście stopni w mieszkaniu. Myśmy mieli siedem. Dosłownie siedem. Kaloryfery były letnie albo pękały. Dlaczego? Bo dobry gospodarz Jaroszewicz sprzedał węgiel na zachód za dewizy. A jak już węgiel był, to zamarzał na hałdach. Spaliśmy w dresach pod dwiema kołdrami. I wiecie co? Nikt nie miał depresji z tego powodu, bo trzeba było kombinować, skąd wziąć piecyk, a nie użalać się nad sobą. Szóste, o czym się mało mówi. Jak to wszystko rąbnęło w marcu. Gdy przyszła odwilż, te miliony ton śniegu zamieniły się w miliony litrów wody. Powódź była potężna. Pułtusk czy rejony Bugu, tam ludzie z deszczu pod rynnę trafili. Dosłownie. Najpierw walczyli o ciepło, potem o to, żeby im dobytku nie zalało. Natura nie odpuszczała do samej wiosny. I na koniec fakt siódmy, najważniejszy. Wtedy narodziła się ta prawdziwa solidarność. Nie ta związkowa, ale ludzka. Władza leżała i kwiczała. A ludzie? Sąsiad szedł do sąsiada z grzejnikiem. Obcy ludzie pchali obce samochody. Dzieliliśmy się jedzeniem, świeczkami, śmialiśmy się z władzy, ale pomagaliśmy sobie nawzajem. Hasło było proste: nam nie trzeba Bundeswehry, nam wystarczy minus cztery. To była, moi drodzy, próba generalna przed Solidarnością roku osiemdziesiątego. Zima stulecia to była lekcja pokory, której dzisiejszemu światu brakuje. Pokazała, że jak wyłączą prąd i internet, to zostaje tylko człowiek obok ciebie. Ciekaw jestem, jak wy byście sobie poradzili bez Uber Eats i Netflixa przez dwa tygodnie w zaspie. Napiszcie w komentarzach, czy wasi rodzice opowiadali wam o tunelach w śniegu. A jeśli pamiętacie to sami, tym bardziej dajcie znać. Trzymajcie się ciepło i nie dajcie się byle wiaterkowi. Cześć!
Wujek Andrzej.